Tak, poczekaj. Już jest. Nie, ja sam zagram. No jest już stream, kwiat. No jest, kurwa, na telefonie nawet jestem. No i są takie kurwa lagi. No bo ja go wyłączyłem. Nie wiem, kurwa, obojętnie. I nawet kurwa liga tu laguje kurwa w pulpicie. To muszę dogrywać, nie wiem, kurwa, Lux jakaś. Teraz to kurwa ścięło tego.